Chcesz wyglądać elegancko?
No ja. Ale ja cały czas wyglądam elegancko.
Zamiast bieli załóż czerń.
Tak? To patrz teraz. Białe mleko.
Czarna kawa.
Yeah. Biały kruk.
Czarny koń.
Białe zęby.
Czarna dziura.
Jaka czarna dziura?
Cały kosmos, cały kosmos pada do...
A! Kosmos jest nieważny, życie jest ważne. No a w życiu, tak jak w szachach, zresztą w warcabach też, pierwszy ruch, no kto? Ma zawsze biel.
Za to czarne jest praktyczne, bo praktycznie a nie brudzi się.
O, ciekawe dlaczego. Nie, no nie wytrzymam. Czarna polewka.
Dobra. Biała flaga,
Czarny wtorek.
biały miś,
Czarna owca.
białe kozaczki.
Co zapomniałem?
Idź się przebierz.
Zapomniałem, zaraz przyjdę.
No nie rób psi. <laughs> Każdy biały cud natury czymś lepszym czarnym się zastąpić da. <laughs> Nawet pyszne białe wino. Pa para pa pa parara ra para.
A, przekonałeś mnie. Czerń jest męska. Czerń jest sexy.
Czarny działa na większość z pań.
O tak. I argument najważniejszy. Czerń wyszczupla. Bez dwóch zdań.
Dlatego mąż tylko czerń. Dobry wieczór Państwu.